Dzień dobry! Gdzie jedziemy? Powiedz.
Do parku.
Jedziemy do Botanischer Garten i będziemy sobie spacerować. Pogodę mamy wyśmienitą. Idziemy jeszcze kupić coś do picia. Ale aktualnie jest po drzemce. Jesteśmy zapakowani. Tutaj w ogóle wystaje nam hulajnoga. I jedziemy. <laughs>
Ten od radia.
Przez te drzwi?
No.
A co tam będzie?
Widać, wyjdziemy.
Jakieś podziemia?
Nie.
Idziemy do Lidla przez galerię. No, mogłam ci też drzwi otworzyć, masz rację. Sorry. I teraz jak?
A, kurde, schody były.
Masakra. Ale wymyśliłeś skrót?
No, a nie skrót?
Dasz radę sam?
No, a co?
<laughs> Wow, jaki Herkules. To też mi opowiadałeś kiedyś, że twój kolega tutaj mieszkał. I chodziliście razem na zakupy tutaj, bo tutaj mieszkałeś właśnie.
Nie, ja tu nie mieszkałem, tylko trochę dalej jeszcze.
Niedaleko. No, ale niedaleko. Tutaj jak nas widać.
Oj, oj, oj.
Czy płacimy, czy nie. My też was nagrywamy. Co tam robisz? Co tam robisz?
Nic.
Co zrzucasz śmieci jakieś?
Bo jagody. Jagody zgniecione.
Chodź, idziemy.
Hi. Wir hätten gern zwei Tickets, bitte. No teraz lato jest, nie?
Teraz też. <laughs> Och, dziękuję.
Twój bilet?
Mój bilecik, proszę, proszę. I tutaj wejście.
Nie wiem, gdzie.
A gdzie się skanuje? U góry?
Nie wiem. No.
Wow. <laughs> Wow, nie mieścisz się.
No blisko.
Tutaj nazrywamy sobie później kwiatków do domu. Ale ładnie. Ej, to są te, co my na balkonie mieliśmy, co nam zgniły. <laughs> No, ładnie pachną. Ja to w ogóle teraz się prędzej czuję niż na wakacjach, niż jak byliśmy nad morzem.
<laughs> Na urlopie.
No, jak na urlopie. Jak w jakiejś Turcji normalnie. Ale ładnie.
Balsamifera.
<laughs> No, nazwa trochę skomplikowana, ale fajne takie na balkonie.
No, fajnie.
Uuu.
Albo ten, zobacz.
Co to jest?
Nie wiem.
Muszę dotknąć to.
No jakieś takie kujące trochę. Ale patrz, jakie tam z tyłu. Tam te takie dziwne, nie?
No to no,
Boże, jak pod górę idzie masakra. Tu jakiś pałac. Tu w dół wszystko idzie.
tu jest.
Mapa, co gdzie jest.
Aha, tam gdzie mówiłaś, to było tam.
Różne kraje. To.
Duft und Tastgarten, że można dotykać i powąchać.
Aha, o, to fajnie, to nawet powąchałam <laughs> sobie.
Ale tam później możemy iść.
No ogromna, wiesz, jak tam ciepło będzie w środku?
No.
<laughs> Patrz tam. <clears throat> Jak kucyku z dzieckiem.
O, z dzieckiem.
Tu jakieś drzewo. Ej, tu jakieś limonki są.
Cytrynowe chyba, no.
Ej. Dawaj, bierzemy do domu.
Citrus. O.
Wow, patrz tam.
No tutaj, no, jak w Tropical Island.
Jakie ogromne. No. A tam, wow, tutaj. Jaka fontanna.
No, ładnie.
Ej, mega ładnie.
A zobacz.
Co to jest?
Ela.
Jaka żółta fajna.
No tutaj jak się rusza, nie? Zobacz ten.
No. Ból, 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 ból. Patrz, jaki tam duży grzybek. Oj, rybka.
Rybka? Tak. U ciebie w przedszkolu też rybki są.
<laughs>
Aloe vera.
Wow, pa jak wysoko. Ej, musimy takiego urwać do domu?
To jest ten kolce ma.
No ja wiem, ale takiego, wiesz, jak tam w środku ma fajnie.
Aloe. No.
Ten aloes na twarz, uuu. Ja takiego chcę.
Ten też tak.
Ja takiego chcę do domu. Tego, dokładnie tego chcę. Taki liść.
Tutaj też są takie...
O, jakie miękkie. Co? Ej, to wszystko jest aloe? Uuu. Możesz mi taki liść ogarnąć? <laughs>
No. Co z tym zrobić?
Ja sobie na twarz nałożę maseczkę. A tam jaki kaktus.
Ten jak nogi.
To jest kaktus.
No.
Z tego normalnie, pamiętasz, jak kiedyś byliśmy w meksykańskiej restauracji? Z tego normalnie mieliśmy jedzenie.
No to... Ale z tego chyba, nie?
Z tych kwiatków chyba, no.
No.
Tutaj tych, o. Tu, tu, tu.
Tutaj piszą, co wszystko tam robią z tego.
Tung, tung, tung. No, mówiłam, że jedzenie.
Mydło.
Bomby.
Wow.
Wow, jakie wielkie. Ela dotyka. Zobacz, zobacz, Alex, Ela dotyka.
Ej! Ale ten możesz nawet.
<laughs>
Ten możesz dotykać. Ej, ale nie to.
Urwiesz. Ej.
Tak, żeby aloesa mi do domu zerwała.
Zobacz ten jaki.
Ten wygląda jak siur.
Taki, no, tutaj ogórek taki.
<laughs> Wow. Jak naprawdę w jakimś, nie wiem co, Meksyko. O, właśnie syrop z agawy robią.
Ela, zobacz jakie kulki. Zobacz, te też fajne, nie?
Ej, jakie ładne. Ej, no.
Sztuczne trochę.
Ej, ale fajne w dotyku. O, i mięciutkie.
Ela, tutaj nie wolno, bo tutaj wszystko ostre, wiesz? Jak tutaj... Wow.
Bo, a to w środku?
Nie.
To takie mięciutkie, ale to ostre. Kurde, jakie ostre. Aaaa. A jak się będzie cieszyć teraz? Będzie taki problem, żeby ją wsadzić. Wow!
Wow, Ela.
<laughs> Ela, Ela, spokojnie. Patrz. Jezus Maria. Stój, stój, stój. Powoli. No idź. O Jezu. O.
<laughs>
Już? Wypite? Daj. Już, odłożymy. No idź. Idź do taty. <laughs> Jak wszystko dotyka.
Wow, Ela.
Ej, Ela! Nie szarp za to.
Yahoo.
<laughs> Co to, kamień? <laughs> I okulary twoje. Dobra, idziemy dalej?
Chodź, idziemy dalej.
Idziemy dalej? Idź, Ela, za tatą.
Daj okulary. Kiki.
<laughs> O Boże, ona już chce wchodzić.
Co, przerwa już?
<laughs> Idź, Ela, dopiero wyszłaś z wózka. Tyle czasu siedziałaś.
A ja wezmę.
No weź. Ela, trawka, zobacz. Zobacz, Ela.
Wow, jaka trawka.
<laughs> Nie. To nie my byliśmy. Ela, ciii. <laughs> Tak, i Ela robi ciii. Ela, nie idź tam. Nie, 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 tam nie.
Kamelia japonica.
Jaka?
Kamelia japonica.
<laughs> Ale tutaj człowiek dopiero czuje, że oddycha takie wilgotne, fajne powietrze.
Ela.
Tego węża.
Wow.
Zostaw tego węża. Co tam? <gasps>
Normalnie to zamknięte, nie?
Co?
Normalnie zamknięte.
Au, kurde, mnie ukuło coś tutaj.
A otworzyli, żeby powiesili.
Ej, ale ładnie.
Ale nie, tam też przejście jest.
Ale ładnie. Tu bym się położyła teraz na trawę. Dobra, idziemy tam do środka jeszcze dalej i później sobie wyjdziemy.
Idziemy dalej. Przeszukamy jeszcze tą wodę. Tylko to jest zawsze highlight.
No, tam... No. Tam sobie fajne zdjęcia możemy zrobić. Ela, idź.
Ela, chodź, zrobimy zdjęcie.
Dobra, okej. Okej. To jest ten moment, kiedy ona nie chce zdjęcia bardzo z mamą. No nic.
Co?
Mama sobie...
Lepiej pochodzić?
Może tata zrobi mamie samej zdjęcie. Wow.
<clears throat>
<laughs> Jaki kierowca. They see me rolling, they...
Jedną ręką.
Czekaj. Opa, zobacz mnie. Co to? Łop. <laughs> Ela myślała, że nie ma szyby. Nie, nie, nie. Okej, do widzenia. <laughs> Jaka mała księżniczka.
Ej, nie do buzi.
Ej! Co ty robisz? Robaczku mały.
Ela.
<laughs> Ona chce skakać po kałużach.
No, chodźcie.
Idź, Ela. Nie, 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 nie. Każda winda jest jej dosłownie. Co ty robisz? Połóż się. Tak, można tutaj leżeć.
Ela, połóż się.
Ela patrzy przez nogi. Nie będziesz widzieć, bo masz sukienkę, kochanie.
Ela, popatrz się. Ela.
<laughs> Ona się tak patrzy.
Ej.
<laughs> Tam pod wózka.
Chodź, Ela.
Wam zrobię zdjęcie.
Robimy zdjęcie?
Może z tatą będziesz chciała zdjęcie mieć.
Chodź, z tatą robimy. Bomba.
Jak się denerwuje, nie?
Ej.
<laughs> Ej, o dawaj. Dawaj.
Dawaj.
To tacy są. Nie wolno tacy zabierać. Chwilą. Właśnie przed chwilą uratowałam Elę przed jedzeniem. Co to jest? Żołądź? Żołądź?
Ajszy.
Żołądź. Chciała podnieść. <laughs> Patrz, patrz. Ona myśli, że to jest do jedzenia. Nie. Patrz, Ela, teraz zrobimy tak o. Psz. Nie ma. To nie jest niam. Nie, nie, nie. To niedobre.
Takie jednego spróbujemy.
Co to jest?
Ale nie, to twarde.
Nie, to surowe są.
Aprikozy. Chodź.
No idź. No ale taki jakiś tutaj burdel bym powiedziała. Takie jakoś sucho, brudno, jakoś tak.
No.
Tam u góry?
Chodź, Ela, idziemy dalej.
O, patrz tu, ja sobie wejdę tu na chwilę. Ło, tu jakie drzewo.
Co, znalazłeś mamy?
<laughs> Mama, nie tata. Czemu zawsze tata jest tylko? Tata i tata. Bam? No uważaj, bo będzie bam. Tutaj utknął. Utknęłaś, Ela. Teraz jak wyjdziesz stąd? No teraz już nie jedzie dalej. Jak po ziemi ty chcesz jechać? Tam jest trawa. <laughs> Boże, Aleks, ratuj dziecko swoje. <laughs> Ale chociaż jak szybko idzie, nie? <laughs> Chodź, tutaj wsiadaj. <laughs> Tak to nie idzie.
Tak to możesz leżeć.
Ona chce ci pomóc bardzo, widzę.
Już pomału.
Tak.
Rzucaj.
<laughs>
Tak, ten tak.
O! Gdzie, Ela? Jedziemy dalej?
Dobry.
<laughs> Krótka pauza na piciu, na jedzonko. Arizona tam. Wielka bomba.
No.
I siedzimy sobie tak. Ej, ale wiesz co powiem ci, Aleks? Że zapłacić dychę dla tego świętego spokoju.
No i spokój myśl. Chodź.
Jeszcze fajnie, jakby było takie miejsce z plażą.